I co? Zimno? W swetrze byłoby cieplej. Kupno swetra na pierwszy rzut oka może wydawać się sprawą łatwą, ale jest wiele aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę. Krój, materiał, fason i detale. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o tych wszystkich rzeczach, o których trzeba pamiętać, kupując idealny sweter. Żeby nikt wam już więcej nie mówił, że historii tego swetra i tak byście nie zrozumieli. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwszą sprawą, o której trzeba sobie powiedzieć w przypadku swetrów, jest materiał, z jakiego powinien taki idealny sweter być wykonany. I nie będzie tutaj chyba dziwnym fakt, że będę namawiał Was do tego, aby skierować się ku naturalnym materiałom, takim jak wełna, bawełna, bądź ewentualnie mieszanki tych materiałów z innymi trochę bardziej szlachetnymi, jak na przykład jedwab czy kaszmir. Dlaczego naturalne materiały? Dlatego, że ich sztuczne, syntetyczne zamienniki w postaci poliestrów, poliamidów czy akrylu, który bywa nazywany często pseudowełną, yy, sprawiają, że swetry wykonane z takich materiałów charakteryzują się niższym komfortem termicznym. Naturalne materiały mm, bardzo dobrze oddychają, odprowadzają wilgoć yy, z powierzchni yy, ciała, yy, ale także grzeją, podczas gdy materiały sztuczne oczywiście mogą także grzać, ale nie mają tej dobrej transpiracji, o której mówiłem, czyli nie odprowadzają tej wody i ciepła odpowiednio właśnie z powierzchni skóry. W efekcie bardzo często taki sweter, który na początku będzie grzał, po kilkunastu minutach będzie nieprzyjemny, ponieważ będziemy się w nim przegrzewać. I tak jak wspomniałem, jeżeli chcemy nosić swetry tak bardziej casualowo, powiedzmy na co dzień, to wtedy możemy się skierować ku mniej formalnym materiałom, takim jak bawełna, ewentualnie z domieszką wełny, jedwabiu czy kaszmiru, a jeżeli chcemy swetry nosić trochę bardziej formalnie, to wtedy lepiej skupić się na wełnach w typie wełny zwykłej bądź wykonane, bądź pozyskiwanej z owiec typu merino, albo ku bardziej szlachetnemu materiałowi, jakim jest kaszmir. W przypadku fasonu, tak jak w większości innych elementów garderoby, też tutaj jest ważne to, aby był sweter dobrze dopasowany do sylwetki, więc naturalnym jest, że rekomendujemy tutaj fason slim. Nie ma niczego gorszego niż luźny taki sweter, który znamy z szaf naszych ojców czy dziadków. Nie daj Boże jeszcze rozciągnięty nadmiernym użytkowaniem, to już wtedy całkiem nie wygląda to estetycznie. Więc sweter powinien być dobrze dopasowany do ciała, oczywiście nie przesadnie, bo zbyt ciasny sweter będzie niekomfortowy w noszeniu. Tutaj sugerowałbym około centymetra luzu po jednej i po drugiej stronie, co zapewni nam to, aby sweter wyglądał na dobrze dopasowany i będzie zapewniało również całkiem dobry komfort użytkowania. W przypadku fasonu też ważną sprawą jest to, aby sweter wyposażony był w ściągacze, które też zapobiegają defasonowaniu się tych najbardziej narażonych na to części swetra, to jest okolic rękawów, końców rękawów i okolicy dołu. Kiedy mamy za sobą już omówione informacje wstępne, czas przejść do tych modeli, ku którym mm, powinniśmy się zwrócić w poszukiwaniu klasycznego męskiego swetra. I pierwszym typem, który sobie omówimy, będzie klasyczny y, sweter z dekoltem w serek, y, który po angielsku zwie się swetrem typu v-neck. Nie na darmo polecałem go w przypadku filmu o szesnastu podstawach casualowej garderoby, gdyż jest to naprawdę bardzo fajny, uniwersalny sweter. Będzie świetnie sprawował się jako warstwa pośrednia między koszulą i marynarką, będzie świetnie sprawował się w otoczeniu t-shirta bądź samej koszuli, a czasami może być także noszony, kiedy temperatury na przykład nam się podniosą, może być także noszony na gołe ciało, jeżeli jest wykonany z niegryzącego materiału, takiego jak bawełna. Świetna opcja, bardzo dobra dla osób, które wyznają szerokie spektrum mody męskiej. I oczywiście tutaj, jeżeli postawimy na neutralny kolor, taki jak szarość, jak granat, na pewno posłuży nam w przypadku wielu różnych okazji. Alternatywą dla v-necka będzie sweter z dekoltem okrągłym bądź półokrągłym, z angielskiego roundneck albo crewneck. Słowo crew oznaczające drużynę odnosi się tutaj do reprezentacji w różnych sportach, które stosowały t-shirty początkowo z takim właśnie półokrągłym dekoltem i później przez analogię zostało, została ta nazwa przetransponowana także na swetry. Specjalnym typem swetra crewneck jest sweter z wykończeniem tak zwanym sweatshirt neck. W momencie takim, kiedy ten półokrągły dekolt wzbogacony jest takim charakterystycznym trójkącikiem, który znajduje się pod dekoltem. Tego typu swetry najlepiej w mojej ocenie łączą się z koszulami typu button down, kiedy to guziczki trzymają wyłóg kołnierzyka pod linią dekoltu i bardzo ładnie to wygląda, albo tak typowo casualowo z wystającym spod spodu białym t-shirtem. Trzecim typem swetra, o którym sobie dzisiaj powiemy, jest golf. I co ciekawe, ta nazwa obowiązuje tylko w Polsce, ponieważ źródłosłów anglosaski wspomina zastosowanie tego swetra w ramach gry polo, dlatego nazywany jest on polo neck sweater, albo bierze się jego nazwa stąd, że jego kołnierz jest długi i wywijany, tak zwany roll neck sweater. Nie wiadomo w sumie, Piotrze, czy ty wiesz w ogóle, dlaczego golf nazywa się golfem?
Nie mam pojęcia.
No i cholera wie, widzicie, jak to jest. No jakoś w Polsce, w Polsce nazwany jest gol, golfem, mimo że swetrem, który bardziej by się e, kojarzył z grą w golfa, będzie sweter, sweter w, w tak zwane romby i to najczęściej w formie pulowera, o którym sobie powiemy później, ale to spokojnie. No i jakoś tak się przyjęło, że ten golf tak jest nazywany. A jeszcze powiem wam tak, że w Ameryce nazywa się go turtleneck, czyli um, sweter podobny do szyi żółwia.
No i nie wiadomo, skąd ta nazwa jest, ale generalnie bardzo ciekawy rodzaj swetra, który dzisiaj między innymi też mam, też mam na sobie. Może być wykonany z bawełny, z bawełny z domieszką wiskozy na przykład, bardzo w tym sezonie były popularne takie golfy. No i oczywiście w wersji trochę bardziej eleganckiej z wełny, bądź całkiem casualowej z bardzo grubych, fakturowanych wełen. Może być noszony solo, może być noszony pod, kamizel, pod kamizelką, pod marynarką, pod jakąś casualową kurtką. Bardzo ciekawa sprawa, zwłaszcza dla osób, które mają awersję do szalików, ponieważ ten, ten fragment materiału, który delikatnie otula szyję, bardzo dobrze ją grzeje i przez to zapewnia odpowiedni komfort termiczny, nawet w bardzo zimne, wietrzne dni. O ile z językowego punktu widzenia pullover, z angielskiego pull over, czyli wciągać przez górę, mógłby być zaliczony jako kategoria nadrzędna dla swetrów, o tyle przyjęło się, że tą nazwą określany jest sweter typu winek, pozbawiony jednak rękawów. Jest to świetna opcja dla tych osób, które w klasycznym swetrze z długimi rękawami um, często się przegrzewają, a chcieliby nosić sobie też sweter na przykład pod marynarką czy pod płaszczem. Jest to świetna opcja, aby zminimalizować um, tutaj um, możliwość przegrzania się właśnie podczas noszenia tego swetra. Um, w tym przypadku warto zadbać o to, aby wycięcie, ten serek czy, czy to trój, ten trójkątny dekolt był odpowiednio głęboki, aby można było go także eksponować w połączeniu z krawatem, bo nie ma, przyznam szczerze, niewiele jest tak źle wyglądających rzeczy, jak zbyt nisko wycięty winek w połączeniu z krawatem, kiedy nie jest on w stanie utrzymać nawet właśnie tego węzła. Więc tutaj o tym warto pamiętać w przypadku tego swetra. Swoje triumfy święciły w latach siedemdziesiątych i projektanci w tym sezonie postanowili znowu po ten wzór sięgnąć, a mówimy tutaj o swetrach w kroju koszulek polo. Jest to ciekawa alternatywa dla klasycznego polo wykonanego z piki bawełnianej, ponieważ te swetry wykonywane są z cienkich dzianinowych bawełen, bądź wełen, bądź wełen merino, bądź też domieszek na przykład tych materiałów z wiskozą. Jest to świetna opcja, która może być noszona solo bądź z t-shirtem pod spodem, a myślę, że jeżeli jesteśmy już zmęczeni bazowością klasycznego wineka bądź roundnecka, może być dla nich ciekawą, aczkolwiek nadal utrzymaną w klasycznym tonie alternatywą. Ja sam posiadam taki model i jest to jeden z najbardziej um, użytkowanych przeze mnie modeli w tym sezonie, dlatego serdecznie Wam go dziś polecam. Kardigan jest to rodzaj rozpinanego swetra, którego zapięcie może się składać z guzików, kołków bądź zamka błyskawicznego. Władysław Kopaliński, jeden z najsłynniejszych językoznawców, wskazuje pochodzenie tego słowa od jednego z brytyjskich lordów, Jamesa Thomasa Brudenella, a dokładnie jego przydomku hrabiego Cardigan. I tak jak pierwotnie te swetry występowały w wersji prostej, to jest wyciętej najczęściej właśnie trój, trójkątnie i zapinanej na guziki, bez żadnych wstawek przy kołnierzu, tak obecnie możemy spotkać także modele z klapami bądź z kołnierzem szalowym.
Jego cienkie wersje wykonane z wełny merino i zapinane na małe, takie dyskretne guziki będą świetnym wyborem, kiedy chcielibyśmy sobie taki sweter nosić z garniturem, ponieważ jest on bardzo elegancki i poniekąd formalny. Z kolei takie wersje z wyraźnym splotem, zapinane na kołki bądź duże guziki, świetnie sprawdzą się jako takie swetry nakładane na koszule, na t-shirty, takie jak pewnego rodzaju over sweaters. Najniżej w hierarchii swetrowej formalności będą stały swetry wykonane z grubych wełen, fakturowane, nazywane często swetrami typu Aran. I są to swetry, które pierwotnie wywodziły się z Irlandii, były wyposażone w grube, takie fantazyjne sploty, dzięki którym można było określić pochodzenie osoby, która ją nosiła. Każdy irlandzki klan posiadał swój wzór takiego swetra. No i oczywiście oprócz wartości takich pragmatycznych, to jest to, że te swetry bardzo dobrze chroniły przed negatywnymi warunkami atmosferycznymi. Miały one też taką funkcję dystynktywną, w sensie na przykład jeżeli dany żeglarz który, irlandzki, który posiadał tego typu sweter, zginął na morzu, no to mm, można było zidentyfikować, z jakiej części Irlandii, z jakiego irlandzkiego klanu on pochodzi. Dzisiaj jest to świetna opcja dla zwolenników casualu, są bardzo ciepłe, bardzo przyjemne, bardzo wygodne, no i też ym, pozwalają nam minimalizować ilość rzeczy, które po-, musimy na siebie włożyć, aby stawić czoła bardzo zimnej pogodzie. Świetna sprawa, bardzo serdecznie takie swetry polecam, zwłaszcza w kolorach naturalnej wełny, czyli jasno-beżowym bądź kamelowym. Mam nadzieję, że zawarte w dzisiejszym filmie informacje pozwolą Wam znaleźć idealnie wpasujący się w Wasze oczekiwania sweter. Teraz mamy okres wyprzedaży, podczas którego można nabyć je w bardzo atrakcyjnych cenach. Więc zachęcam do tego, aby przejrzeć asortyment sklepów internetowych, jak i stacjonarnych. Jeżeli mielibyście ochotę zajrzeć do mojego poradnika wyprzedażowego, który niedawno opublikowałem na blogu, to link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Ja Wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Szlag, nie powiedziałem o subskrybowaniu kanału.